Witajcie w kolejnym programie Gotuj z Jo. Dzisiaj przygotujemy e, kurczaka, który nazywa się pijany Chińczyk. E, składa się, e, składniki do tej e, zaprawy, którą widzicie e, już, w której widzicie już zamarynowanego kurczaka, to kieliszek wódki, e, dwa grzybki suszone, papryczka chilli, jedna cebula, jeden czosnek, rozmaryn, olej sojowy i sos sojowy.
Moja
Z tych przygot- tak przygotowanych składników przygotowujemy marynatę. Nie potrzebujemy już dolewać żadnej wody. Wystarczy nam płyn z alkoholu i sosu sojowego. Tak przygotowanego kurczaka wstawiamy do piekarnika na godzinę. Pieczemy go w stu siedemdziesięciu stopniach i przed końcem pieczenia na jakieś około dziesięć do piętnastu minut otwieramy go, żeby nam się ładnie zarumieniła skórka. No to do piekarnika. Nasz pijany Chińczyk za chwilę będzie się gotował w programie Gotuj z Jo.
Pijany Chińczyk właśnie ląduje w piekarniku.
Nasz pijany Chińczyk jest już gotowy.
Pijany Chińczyk. Mm, cienko widzę, cienko. Mm.
Tak jak wspomniałam, odkryliśmy go na chwilkę, żeby się zarumienił.
Zarumienił się. To jest tak zwany Chińczyk, pijany Chińczyk, bo jest w sosie z wódki, tak?
Już nie pochodzi.
Aha.
E, życzymy smacznego i zapraszamy do oglądania naszego programu Gotuj z Jo.